Dzień dobry moi drodzy, e, witam na ZooEgzotyce w kolejnym cudownym odcinku na kanale Brodategady. Boże, okropne oświetlenie jest, bo miga. Trudno, przynajmniej nie ma szumu. Mam nadzieję, że chociaż tyle was zadowoli. Ja właśnie skończyłem się rozpakowywać z pomocą Ani i mamy całe stoisko brodatych gadów. Jest przepiękne. A oto Chris. E, przywitaj się. <laughs> Który naprawia e, jeszcze oświetlenie. E, Chris właśnie zrobił dla nas mm, ekspozytory, są od niego. E, od Chrisa są też wszystkie inkubatory, czy ten wielki inkubator i rak systemy na zbożóweczki. Także e, pół sprzętu z brodatych gadów jest od Chrisa. Co planujesz nowego?
Co planuję nowego?
No.
Na pewno będą podłoże kokosowe, będzie już w trzech gradacjach.
Okej.
Na pewno będzie nowa taśma grzewcza na siedem i pół centymetra, czyli taki chyba niespotykany standard, przynajmniej w Europie, a w Stanach bardzo często używany.
siedem i pół centymetra szerokości?
Tak.
Taka wąziutka.
Taka wąziutka.
Taka mega wąska.
Taka idealna do ekspozytorów, e, e, czy nawet pod braplasty, jak ktoś ma regały pod braplasty.
Mhm. Okej. Podoba mi się to.
A co jeszcze? Nie wiem, bo dużo jest tego. A terraria planujemy, czy właściwie już są w fazie za, zaawansowanej Z P C V-ki, e, systemowe, także może będziesz mógł sobie budować e, terrarium nawet wnosząc do domu o wymiarze, nie wiem, dwa metry na dwa na trzy.
Z P C V-ki? Także czuł. Okej.
Także to to na pewno. E,
I się stała światłość.
I co jeszcze? Nowy system raków. Ale tu nie będę nie będę zdradzał szczegółów, bo za dużo jest takich podglądaczy i już zaczynają kopiować moje, więc
Bo widziałem te... Kopiować. Dobra, to wyłączę kamerę, to mi ewentualnie powiesz. Bo widziałem X S-ki.
już wyłączyłeś?
Jeszcze nie.
<laughs>
E, widziałem X S-ki, że zrobiłeś te niskie pod gekony lamparcie.
Tak.
Fajne. Bo to, no, bo to też na pudłach.
Super. Tam w Irlandii mega zadowolony człowiek, a w Polsce wiem, że Rafał chyba kolega się tam szykuje, albo przynajmniej już zadawał pytania odnośnie tego, ale myślę, że to będzie fajny rak, który będzie fajnie sprzedawalny właśnie pod, pod kwestię regału, pod jaszczurki głównie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm, no tak. Eee, I ty też robisz pudła?
Nie, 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 pudła importowane.
Pudła importowane, okej.
Jeszcze, jeszcze się nie narobiłem na tej branży.
No.
Wiesz, forma na pudło e, się wydaje, że to jest taka prosta rzecz, ale jak, jak nawet te siedemdziesiątki, które masz, no to musisz sobie zdawać siedemdziesiątki.
Nie, ja wiem, że to jest kupa kasy. Mhm. Osiemdziesiątki, bo to, to nie jest osiemdziesiąt centymetrów?
Nie, nie.
To jest siedemdziesiąt na długość?
siedemdziesiąt litrów.
Okej.
To się nie, nie podaje wymiarów długości osiemdziesiątka, to nie, że osiemdziesiąt centymetrów, bo tak to byś musiał powiedzieć, że ma osiemdziesiąt pięć, bo ona ma osiemdziesiąt cztery i pół centymetra.
No ja wiem. Okej, no to jest jeszcze w ogóle dłuższe, okej, dobra.
No. Także e, forma na siedemdziesiątkę waży trzy tony.
A kosztuje?
Dzisiaj przy rosnących cenach stali podejrzewam, że około trzystu tysięcy złotych.
Żeby wyprodukować jedno pudełko.
Tak, no ale widzisz, to, to jest to, że na przykład ktoś mówi trochę plastiku, dlaczego tyle kosztuje, nie?
Mhm.
Tylko jak weźmiesz pod uwagę składowe takie jak koszt produkcji, koszt formy, dwa, wtryskarka, żeby obsłużyć to duże pudło, siedemdziesiątkę, musi być wtryskarka, która ma w, trzy, minimum trzynaście ton ścisku, czy tam nacisku, nie?
Mhm. Mhm.
A, że te formy się ściskają i to tworzywo nie wypływa na zewnątrz. To takie urządzenie kosztuje około miliona złotych. Plus do tego jeszcze systemy chłodzenia, to jest dodatkowa para. Jeżeli masz jeszcze automat, yy, automat, który... Wiesz co, mogę cię na chwilę przeprosić?
Jasne. Czyli ogólnie wyprodukowanie, żeby zacząć produkować własne pojemniki siedemdziesiątki, no takie półtorej bańki wychodzi, że trzeba mieć luźne. <laughs> Oj, oj, ale to też wychodzi, dlaczego te rack systemy są takie drogie. Ceny możecie sobie sprawdzić na Wright Rack System, bo tam są i duże, i małe rack systemy na różne rodzaje pojemników. Także myślę, że warto polecić, szczególnie jak chcecie mieć jakieś małe hodowle przydomowe, to też to jest sprzęt, który posłuży Wam naprawdę lata. Mega wygodnie się tam utrzymuje zwierzęta, w sensie w odpowiednich warunkach. No tak naprawdę nie musicie brać takich wielkich rack systemów jak ja na dwadzieścia cztery pojemniki. Tam są bodajże i na pięć, na sześć pojemników, także na pięć albo na sześć pojemników, jakieś takie mniejsze też są, niskie, jednosłupkowe, także każdy wybierze coś do siebie. A tak jak widzicie, trochę Chrisa męczę ze względu na to, że dużo rzeczy mamy od niego. Jak cokolwiek się dzieje, mam pytanie, mam wątpliwości, no to Chris przyjeżdża, automatycznie wszystko ogarnia i, i serwis jest błyskawiczny i bardzo dobry, także mega, po, mega polecam. Wracamy.
Przepraszam.
Na czym skończyliśmy?
E, wtryskiwarka bańka, do tego system chłodzący.
No, dokładnie. I teraz tak. Nie możesz sobie pójść i wyprodukować jednego pudła, no bo założenie formy wymaga też odpowiedniej suwnicy, żeby te trzy tony powiesić, że tak powiem, w tej wytłaczarce. To jest mniej więcej montaż całego tego, całej tej formy to jest około trzech czterech godzin.
Mhm.
Potem jak trzeba przerobić na przykład formę, czyli bo produkujemy pudła z kapem i bez kapa, nie? To jak na przykład chcemy, robimy płaskie, a potem jeszcze chcemy dorobić z kapem, no to musimy znowu połowę tej formy ściągnąć, domontować tego kapa, na nowo to zawiesić, więc kolejny czas.
Mhm. Okej.
Jak sobie weźmiesz pod uwagę składowe, że nie możesz wrzucić, na przykład wcisnąć guzik i jedno pudło, żeby ci wyskoczyło, bo ileś tego tworzywa musi przez tą wytłaczarkę jeszcze przejść, się roztopić, więc to ileś trwa. Ileś tego, jeżeli byś zrobił tylko jedno pudło, to z sześć kilo ci zostaje jeszcze tego tworzywa w tym, w tej maszynie, które byś zmarnował, nie?
Mhm.
A, więc składowe to jest forma, wtryskarka, e, czas, potem tworzywo
Prąd. Mhm.
i potem jeszcze musisz mieć magazyn, bo jednego pudła nie zrobisz, tylko musisz włączyć tą maszynę i przynajmniej tam, nie wiem, natłuc ich tysiąc czy dwa tysiące, więc musisz teraz te pudła składować. Jak ktoś się zgłosi oczywiście i powie, że chce tysiąc pudeł, no to jest inna cena, a inna cena jak bierzesz jedno, dwa, trzy, cztery, nie?
Mhm.
Bo, bo to wszystko, te koszty jakby składowe, no niestety wynikają z tej, z tej sytuacji, nie?
Tutaj, żeby jeszcze widzom wytłumaczyć, kap i bez kapa, to są, ja mam z kapem pojemniki, czyli one, tak, one mają miejsce na miseczkę, po prostu wbudowane w pojemnik, tak.
Ty masz wbudowane, wbudowaną po prostu tak.
No to grubo, duże przedsięwzięcie. A to rozmawiam o samych pudłach, a gdzie rak systemy, gdzie robienie właśnie ekspozytorów, gdzie cała reszta.
To to już są proste rzeczy.
I ja wiem, dla ciebie, dla ciebie.
<laughs> Tylko czasochłonne, jak wiesz, ktoś zamówi jeden w białym kolorze, nie?
Mhm. No tak. <laughs>
Tak jak ostatnio mieliśmy zamówienie z Francji, nie? Chyba z Francji, tak. Tam były dwa ekspozytory, białe boki, białe półki, czarny panel,
Okej.
więc najwięcej czasu zabierają takie rzeczy kustomizowane.
Dobra.
Nie? Ładne.
Terraria.
No.
No. Już z gotowym, z gotowym wystrojem.
Mhm. Jak ktoś chce mieć inny klimat w domu, taki nie metalowy, to tak.
Tak wy... Tak. To tak. Ja wolę szklane terraria, ale...
Jak ktoś chce mieć w salonie, na jakiś portret to się
Si. Szyby trochę, ale tak, są ładne. Natomiast tak wygląda hala siennicka przed, e, na parę godzin przed, paręnaście godzin, bo mamy prawie dwudziestą pierwszą. A część osób, szczególnie tych dużych wystawców, się rozstawia. Akwarystyka jest gotowa na przyjazd wystawców. No i oczywiście cała wystawa pająków, która jest tutaj. Więc trochę ludzi już jest. Jakby, nie no.
Ciasteczko?
Oczywiście, dlatego tu stoję.
Serniczek? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj nocujemy w Warszawie ze względu na targi. I mamy takie, takie małe dwa wariaty. Tak, tak, tak. Takie słodziaki. Takie słodziaki. Takie słodziaki. Psie urocze. Psie urocze słodziaki. Super są. Za pięć minut zaczynamy, a jeszcze spróbujemy zrobić jedną rzecz. Poszukamy najdroższego zwierzaka na targach. Mamy chwilę czasu, więc yy, zobaczymy. Siema.
Ejo.
Siema.
Siema.
Co masz najdroższego? Robaczku. Nie no, mów.
Nie ma najdroższego, kurwa.
Siebie.
Cnotę.
On, on, on jest najdroższy, ten człowiek tutaj.
<laughs>
Widzisz.
Tylko taki trochę wy...
Wręcz nawet bezcenny.
Ale co chcesz, tak?
wybrakowany.
Chcesz ci pokazać?
No. Piękny. Co to?
Bongo Sarhead Clown.
Czemu takie drogie?
No bo takie geny ma. Bongo w połączeniu z Sarem to jest world first. Pierwszy na świecie.
Okej.
Ja mam wizualnego samca i samicę sobie zostawiłem, no ale tego, a ten samczyk, jeżeli ktoś mi zapłaci za niego tyle, co chce, bo nawet pięćdziesiąt groszy rabatu na nim nie zrobię. Jeżeli będzie ktoś chciał, no bo to zobacz, no przecież to już ma ponad dwieście gram, za chwilę będzie mógł kopulować, nie?
Okej, nice. Zarąbisty. Siedem koła.
siedem dokładnie.
Dobra. Dzięki. Tu mamy siódemeczkę. Zobaczymy, czy znajdziemy coś, ee, coś droższego. Dzień dobry. Cześć. Boże, jakie wspaniałe osobistości.
Gdzie?
Tu. S T P, ten, ten.
A,
Nagrywam jak coś. Ostrzegam od razu, żeby nie było, że ham przyszedł, nagrał coś.
czyli nie powinna być niemiła.
<laughs> Możesz, nawet trzeba, content trzeba robić.
Nie, muszę być kulturalna i reprezentować godnie zarząd w takim wypadku.
Rozumiem, dobrze.
Miło cię widzieć, co u ciebie słychać?
Dobrze.
O, proszę.
W ogóle sztucznie nie wyszło. Mm, mm, mm. I jakie ma pani najdroższe zwierzę? Najwięcej warte.
Najdroższe
E, tak, nagrywamy.
dla mnie, no, no nie, no anakonda, no, zielona, dwieście euro.
Cenowo. dwieście euro za anakondy zielone. Ej, w ogóle to jest sztos, bo w Polsce możecie sobie trzymać anakondy zielone totalnie na, totalnie na luzie, bez, e, bez żadnego problemu, bez żadnych zezwoleń, bez niczego. Także kozak. Co jeszcze? Dobra. W jakiej cenie jest teju?
Trzy miliony. Nie, nie na sprzedaż, na wystawę tylko.
A, okej. A co macie najdroższego?
Tam.
Piękny.
Własa.
Własa, dobra.
No, najdroższe mamy... Czekaj.
Jaka cena?
No trzy.
Strasznie agresywny, nie chcemy, żeby się po prostu denerwował.
Trzy dwieście pięćdziesiąt.
Okej.
To jest najdroższy chyba nie?
Dobra, czyli e, szukamy najdroższego zwierzaka na targach. A co tam? A co tam? A co tam?
Tam jest Black Sumatra, Kurtus. Tylko że ściągam jej wyninkę z pyska i jest y, strasznie się zapra... Ale już widzę, że się tego.
Ale fajna.
Czekam nią. Chcę, żeby się trochę odstresowała, zanim oni wejdą wszyscy tutaj.
No tak. No, więc fajnie, bo jest zasłonięty.
Strzelała strasznie. Ona...
Nice. A, tu jest jeszcze trzecie teraz. Baranik kolejny.
To chyba by było najdroższe z tego wszystkiego. Tak mi się wydaje, nie wiem, bo to, to musiałbyś Rafała pytać, wiesz?
Ile by kosztował? Dobra, okej.
A tam mamy kolce te wyciągane.
A biczogony są spoko.
No, fajne to.
Ładne tera. Trzy sztuki. Śmieszne.
Trzy, no.
Dobra.
Przecież tam nawet takie nieagresywne mam takiego agresora w że...
Idziemy zobaczyć, czy coś jeszcze jest. Ej, no to myślę, że ten pierwszy strzał, ja wiedziałem, do kogo iść. Siedem koła, najdroższy wąż, ale widzicie węże po trzy, dwa tysiące złotych to nie jest nic, nic nadzwyczajnego. Co masz najdroższego?
Siema.
Siema.
Najdroższego? Chyba i tak baroni.
Półtorej koła?
Półtorej koła.
No dobra, fajne są. Coś ciekawego, coś fajnego. To nie jest właściwy, tylko jadus, tylko ten warunkowo jadowity.
Warunkowo jadowity, tak.
Dobra.
Jak heterodon, nie?
Jak hoksik, no? Spoko. Dobrze. To najdroższy znaleziony dosyć szybko. Siedem koła.
Co jest, ale Regius jakiś, co?
No kurwa. <laughs> Co innego, oczywiście, że Regius. My zaczynamy. Jestem mega zadowolony z tego, jak moje stoisko wygląda. Ania właśnie e, kończy ogarniać gekoniki. A, bo dzisiaj jesteśmy w dwójkę i z tej strony dziękuję wam bardzo za kolejny odcinek. Zapraszam was już w tą niedzielę.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
Pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now. I'm growed up, I got kids.
Mam dziecko.
A lot of people say you can't smoke though if you get drunk and have kids.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda.
That's not true. You can. You just gotta get up in the morning. That's being responsible and being a man.
Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Just been dealing with a lot of science fair stuff.
Najbliższą na Gliwice, na Terra Aqua, gdzie również się wystawiam, również będę, będziecie mogli przyjść, e, pogadać, zobaczyć nasze zwierzaki i nie tylko. Także serdecznie zapraszam, link do wydarzenia macie w opisie tego filmu. Widzimy się w kolejnym materiale.